Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, tę pogaduchę miałam nagrać w Sylwestra lub w Nowy Rok. Nie chciałam robić podsumowań starego roku, ani postanowień na nowy. To miała być taka pogaducha z radosnym przesłaniem, pełna optymizmu. Ale okazało się, że sylwester odpada, bo nastrój miałam naprawdę paskudny, a poza tym strzelali. No tak strzelali, odpalali petardy, fajerwerki i co tam kto miał, a Burek był przez to w mega ogromnym stresie. Przed Sylwestrem byłam kilka dni w Gdańsku i już podczas tego pobytu w mieście Buras był posrany, bo stale ktoś coś odpalał, a to dzieciaki, kiedy byliśmy na spacerze, puszczały hukowe petardy niedaleko nas, a to nagle poleciały fajerwerki dwie klatki od nas. Wiecie, wtedy po raz pierwszy widziałam panikę Burka taką, jakiej nigdy wcześniej nie widziałam. Gdy huknęło, Buras zaczął kręcić się wokół własnej osi. To było strasznie przykre, patrząc na to. Pies nie wiedział, co robić. Gdyby był bez smyczy, zapewne pognałby przed siebie na oślep. Wtedy szybko poszliśmy do domu, ale Burek był stale niespokojny. Nasłuchiwał, chodził po mieszkaniu, także nocą. Koty, a właściwie kotka, Afera, też zachowywała się inaczej niż zwykle, kiedy ze mną zostaje, bo Rudy miał jak zawsze wywalone na wszystko. Jednak Afera była zawsze blisko mnie. Dawała się głaskać, bez problemu zakuwać. Zazwyczaj podawanie jej insuliny przeze mnie polega na gonitwie kota, kuszeniu jej smaczkami, czatowaniu na odpowiedni moment, syczeniu, prychaniu na mnie, a niejednokrotnie nawet podrapaniu mnie. No słowem, jeden wielki stres. Dla obu stron zresztą i, i, i walka nieustająca, a tym razem nic z tych rzeczy. Kicia była potulna, ale też stale właśnie nasłuchiwała i bała się wystrzałów. No, straszne to jest. Ale wracając do Sylwestra. Nastrój do dupy i fajerwerki. Nie mogłam skupić się na poprawie nastroju, ani na gadaniu do was. W ogóle na niczym nie <laughs> mogłam się skupić, bo Buras wymagał mojej uwagi właściwie przez cały dzień. Obok mnie walili ludzie wynajmujący domek od sąsiadów. W ciągu dnia były to pojedyncze huki co jakiś czas.
Momentami Buras się uspokajał, ale kiedy tylko <clears throat> się wyciszał czy przysypiał, to znowu bach i wpadał w panikę. Jak takie strzały, które brzmią jak wystrzały z broni palnej, mogą się komuś podobać, naprawdę nie mam pojęcia. Wiecie, fajerwerki, kolorowe fontanny, feria barw, to jeszcze rozumiem, ale pojedyncze strzały, które dają jedynie efekt huku, no nie kumam. Słychać było wybuchy z różnych stron wsi, a także z drugiej strony jeziora, gdzie jest plaża, na której odpalają czasem fajerwerki z różnych okazji. No ale teraz wiadomo, że było tego dużo. Im było później, tym wybuchów było więcej. Zaś o północy zaczął się naprawdę prawdziwy koncert. I muszę przyznać, że od kiedy tutaj mieszkam, tak długo i głośno nie walili jeszcze nigdy. Burek łaził, marszczył czoło, był bardzo niespokojny. Nawet kiedy wreszcie podsypiał, nadal był czujny i zrywał się na każdy, nawet bardzo daleki strzał. Wiecie, kiedyś fajerwerki dla mnie też były spoko. Mieszkając w Gdańsku na dziewiątym piętrze, gdzie z okien miałam widok na całe miasto, podziwianie fajerwerków o północy w Sylwestra było mega atrakcją. Jednak mając w domu wystraszone zwierzaki, mam gdzieś moje doznania wizualne, skoro słuchowe są dla nich tak przerażające. Czekam z utęsknieniem na wprowadzenie zakazu strzelania, tylko żeby ono było w mądrej formie. Bo co z tego, że teraz na przykład wolno odpalać fajerwerki tylko w Sylwestra oraz w Nowy Rok, skoro na prywatnym terenie można to robić codziennie. No takie mamy przepisy. <clears throat> A zatem w Sylwestra nie miałam przestrzeni do nagrania podcastu. Nowy rok też temu nie sprzyjał. Nastrój miałam nadal paskudny, a pogoda była tak depresyjna, <laughs> że w ogóle cud, że wstałam z łóżka. I wtedy właśnie mój syn uświadomił mi, że nowy rok to dla niego zawsze był najgorszy dzień w roku. Najbardziej depresyjny, wstrętny, okropny. I wiecie co? Wtedy dotarło do mnie, że dla mnie też. Musiało upłynąć kilka dekad, aby moje dziecko otworzyło mi na to oczy. No, dramat po prostu. Przecież tak było zawsze.
Tylko nie zdawałam sobie z tego sprawy. Jako dziecko Nowy Rok był zazwyczaj ciemny, no bo wiecie, pogoda raczej niezachęcająca yy, i nudny. Tak, nudny. Rodzice odsypiali Sylwestra, na ulicach było cicho, miasto było jak wymarłe. Yy, Gdy byłam nastolatką, to w tego Sylwestra zawsze coś tam sobie potrafiłam znaleźć do roboty, jakieś zajęcie. Telewizja, książka, spotkanie z koleżanką, ale ten spokój, ta cisza na ulicach była tak przejmująca. Jezu, że na samo wspomnienie mam ciarki. No i dodatkowo świadomość, że drugiego stycznia wracamy do szkoły, też mnie dobijała. W dorosłym życiu dochodziło zmęczenie po Sylwestrze, odsypianie i też marnowanie dnia. Gdy mieliśmy już dzieci, dochodziła y, opieka nad nimi. Y, one były wyspane, a ja nie. Dodatkowo mąż spał cały dzień, a ja musiałam zorganizować obiad, życie. Bywały też wizyty u rodziców albo obiady rodzinne, które musiałam przygotować, bo to taka tradycja, wiecie, obiad noworoczny. Ech. Ale to wymagało mega wysiłku. Trochę chaotycznie gadam, ale słuchajcie, tyle wspomnień mi się teraz nasuwa i przy każdym czuję ścisk w żołądku, bo to nie są wspomnienia pełne radości związanej z końcem jakiegoś etapu, z końcem roku. To zmęczenie, strach przed tym, co ten nowy rok przyniesie. Bardzo często strach przed tym, ile znowu będzie wstydu i upokorzeń. I teraz okazuje się, że ja nie lubiłam ani tych sylwestrów, ani tych nowych roków. Bo ja nie chciałam imprezować do rana, a do tej pory, która mi pasuje, żeby się wyspać. Bo zarwana noc u mnie to jest po prostu dwa dni do tyłu. Jestem nieprzytomna. Te kreacje, ten pęd, te wyjazdy. O matko, po co to komu? Ileż tych sylwestrów z siedzeniem na twardym krześle podczas gdy marzysz o położeniu się do łóżka. Tego uśmiechania się do obcych ludzi, tego skrępowania, tego braku luzu, jaki mają inni. O matko. Nic w zgodzie ze sobą. To prawda, niektóre imprezy sylwestrowe były naprawdę wspaniałe. Nie mogę tutaj wrzucić wszystkich do jednego worka. Ale coś takiego negatywnego, nie po mojemu, było przy każdej.
Hmm. Czy naprawdę muszę czekać do tej cholernej północy? Muszę się cieszyć i strzelać z korków do szampana, bo co, bo taka jest tradycja, taki jest zwyczaj, bo tak robią wszyscy? No właśnie nie muszę. Marzenka już dawno o tym mówiła, a ja nie rozumiałam, jak można nie lubić tego dnia i zabawy. Przecież wszyscy to lubią. Ale okazuje się, że, że ja nie. Że ja nie jestem wszyscy. Hmm. Dodatkowo w tym roku miałam odwagę opuścić bardzo miłe, kameralne spotkanie sylwestrowe przed północą. Nie miałam jeszcze odwagi odmówić na zaproszenie, chociaż Bóg mi świadkiem, ochoty na świętowanie nie miałam. Przepraszam cię, Bogusiu, ale miałam naprawdę podły nastrój. Ale poszłam, po czym po jakimś czasie podziękowałam za miły wieczór i wróciłam do domu przed szampanem. I było mi z tym, kurwa, tak dobrze. Poczułam taką ulgę. Filip Cembala yy, byłby ze mnie dumny, bo zawsze mówi o dawaniu sobie ulgi i ja to właśnie zrobiłam. Hm. Ach. A miniony rok, dobrze, że, dobrze, że się skończył. Nie należał do dobrych. Był to rok pełen decyzji. Łatwych i trudnych, ale wiem, że właściwych. To jest pewne. Niektóre powinny zostać podjęte już dawno temu, ale najważniejsze jest jednak to, że wreszcie miałam odwagę je podjąć. Lepiej późno niż wcale, co nie? Był to też rok, w którym dowiedziałam się kilku nowości o sobie. Na przykład, że lubię audiobooki. Zawsze myślałam, że ich nie znoszę, a tu zaskoczenie. Uwielbiam ich słuchać i potrafię się skupić, robiąc nawet coś innego. I właśnie to mi się w nich podoba, że mogę robić kilka czynności naraz, czyli, nie wiem, obieram ziemniaki, ale jednocześnie słucham czyjegoś głosu, który czyta mi piękną literaturę. Bajka. Hmm, co jeszcze? Dowiedziałam się też, że z moją kondycją wcale nie jest tak źle. I jeśli tylko mam motywację, to mogę ją zawsze poprawić, a tym samym zrobić coś dla własnego zdrowia. Mam tutaj na myśli mój pobyt w sanatorium, kiedy okazało się, że moje sanatorium jest położone w najwyższym punkcie miejscowości i żeby do niego dojść z centrum, muszę iść osiemset metrów pod naprawdę stromą górę.
To pierwszego dnia myślałam, że wyzionę ducha, bo to była naprawdę y, ciężka <laughs> droga. Natomiast po dwóch tygodniach y, potrafiłam y, z tego samego centrum do tego samego budynku iść y, prawie bez odpoczynku, bez zadyszki. No słuchajcie, mega sprawa. Także mam nadzieję, że mi wystarczy sił, aby tego nie zaprzepaścić tak totalnie. Rzuciłam też palenie w ubiegłym roku. No więc naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych, bo ja przecież zawsze powtarzałam, że lubię palić i nie zamierzam rzucać fajek. Aż tu po prostu pewnego dnia marcowego stwierdziłam, że przestaję palić i po prostu to zrobiłam. Hmm, w ubiegłym roku otrzymałam też wiedzę o sobie od innych. Yy, jedna informacja bardzo zapadła mi w pamięć, a mianowicie to, że wszystkie moje decyzje życiowe, które podejmowałam kiedykolwiek samodzielnie, były chujowe. Cytuję. Zaś to, co mi się w życiu udało, dał mi ślepy los. Ja nie miałam na to żadnego wpływu i są to moje dzieci. No cóż, dzieci mam naprawdę świetne, to muszę przyznać, no ale że nic ode mnie nie urodziłam, nie wychowywałam, nie uczyłam, nie dbałam, nie pokazywałam nic. Naprawdę? Taka wiedza od kiedyś bliskiej mi osoby, a dziś najsmutniejszego człowieka, jakiego znam. Hmm. Bardzo mi go szkoda, bo to kiedyś był naprawdę fajny gość, a teraz musi być bardzo nieszczęśliwy, skoro mówi komuś coś takiego. Hmm. Okej, a co dalej? Co w nowym roku? Otóż teraz idzie nowe. W moim przypadku to jest naprawdę nowe, przez wielką literę, bo ten rok będzie rokiem zmian. Jak już powiedziałam, decyzje zostały podjęte, teraz trzeba je realizować i iść po nowe doświadczenia, miejsca, marzenia. Po prostu iść po siebie. No i tak zamierzam zrobić. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Życzę Wam dobrego nowego roku. Bądźcie odważni i otwarci na zmiany. Po prostu bądźcie sobą.
Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do komentowania i do subskrybowania kanału i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.